KOSIARKA.PL, Piotr Adamek, witam Was, moi drodzy. Zbliża się wiosna, po raz kolejny w firmie Prosat, w sklepie kosiarka.pl prezentujemy urządzenie do wycinania trawy, dosyć zwarte i kompaktowe. Włoska wycinarka ACTIVE AC 390. Maszyna o szerokości 39 cm. Tutaj mamy nóż. Szerokość 39 cm, maksymalna głębokość roboczą mamy do 3,5 cm. I teraz tak, jednostka napędowa typowo komercyjna, silnik Honda GX200, mocowo około 5,5 konia, z żeliwną tuleją cylindra, kutym wałem korbowym. Maszyna do takich zastosowań profesjonalnych, do wielogodzinnej pracy. Zwróćmy sobie uwagę na koła, bo to też jest dosyć, dosyć istotne. Z przodu mamy klasyczne koła, natomiast z tyłu mamy kółka typu jodełka. Dlaczego w tego typu urządzeniu? Dlatego, że dostawaliśmy zgłoszenia od naszych klientów, że czasami podczas pracy na jakimś trawniku, na którym jest rosa, albo świeżo po opadach deszczu, te tylne koła miały czasem tendencję do ślizgania się, dlatego zdecydowaliśmy się tutaj założyć z tyłu jodełki, żeby takim sytuacjom zapobiec. Urządzenie dosyć zgrabne, łatwe w manewrowaniu. Jak chcemy obrócić, to nie podnosimy tak w tę stronę, tylko do góry. Widać, ona jest dosyć lekka, pod tym względem jest dobrze wyważona, więc manewrowanie jest dosyć wygodne. Teraz tak, tutaj mamy nasze całe centrum sterowania. Bardzo ładnie to jest opisane na piktogramach, de facto nawet nie trzeba czytać instrukcji obsługi, oczywiście serdecznie zapraszam do lektury. Tutaj, jak widać, ta lewa dźwignia obsługuje nam napęd. Tutaj na dole mamy cięgno do ustawiania napędu w tryb neutralny. Prędkość pierwsza na poziomie 1,8 km i prędkość druga na poziomie 2,8 km. Po prawej stronie mamy tutaj ten element w ogóle do załączania urządzenia, więc jeżeli jest w pozycji 1, to w ogóle uruchomimy silnik. Gaszenie silnika mamy albo w tą stronę, albo w tą stronę. No i tutaj mamy zasprzęglanie noży. Regulację głębokości roboczej tutaj mamy przez tą dźwignię i tutaj jest taka też dźwignia, jakby blokada. Jeżeli ona jest zaciągnięta w dół, wówczas nawet nie jesteśmy w stanie odblokować tutaj tej głębokości roboczej. Żeby ją odblokować na poziomie 6-stopniowym, tą wajchę dajemy do góry i wtedy możemy sobie tą głębokość roboczą ustawić, tak?
Ok, urządzenie stosunkowo lekkie, 80 kg, więc na małe ogródki czy na wypożyczalnię sprzętu bardzo fajna maszyna. Zrobimy sobie jazdę próbną, zobaczymy, jak urządzenie zachowuje się pod obciążeniem. Odpalimy sobie maszynę, wytniemy kawałek darni, zrolujemy. I to będzie koniec naszej prezentacji, także zapraszam na część praktyczną Active AC 390. Ok, ustawiamy sobie głębokość roboczą, odpalamy maszynę i jedziemy. Blokada. Stanie. Ok, przejechaliśmy sobie tutaj odcinek <clears throat> na maksymalnej głębokości roboczej. Zobaczmy sobie efekt naszej pracy. <clears throat> Ziemia jest jeszcze bardzo mokra. Parę dni temu padał tutaj śnieg, więc możecie zobaczyć tutaj, jaka ona jest mokra. Natomiast maszyna, widać, wycinkę zrobiła dosyć skutecznie. Zwijamy sobie w rolkę naszą darń. Szerokość 39 cm. Jak widać, zrobiła to ładnie. Te jodełki zdecydowanie się tutaj nam przydają, <coughs> bo teren jest dosyć grząski, więc no, sprawiają, że ta maszyna stabilnie trzyma się podłoża i fajnie się wgryza. Kosiarka.pl, Piotr Adamek. Moim gościem dzisiejszym była ta oto wycinarka AC 390. Jeśli podobał Wam się ten film, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, bo więcej ciekawego materiału już wkrótce. Pozdrawiam.